Znajdujemy się właśnie na ulicy Szewskiej w Andrychowie, gdzie trwała akcja policji oraz zespołu ratownictwa medycznego i prawdopodobnie to właśnie tutaj doszło do zatrzymania mężczyzny, który ostrym narzędziem zaatakował niewiadomą na razie osobę. Mężczyzna, około 27-letni mieszkaniec Andrychowa, poszukiwany był przez liczne jednostki policji. Kilkudziesięciu funkcjonariuszy przeczesywało Andrychów w poszukiwaniu nożownika. W końcu, jak udało nam się ustalić, mężczyzna został złapany.
Dzisiaj przed godziną 14 do jednego z zakładów fryzjerskich w Andrychowie wszedł młody mężczyzna, który narzędziem dwóch przebywających tam kobiet. 72-latka została opatrzona i zabrana przez zespół ratownictwa medycznego do szpitala w Wadowicach. Jej życiu i zdrowiu nie zagraża niebezpieczeństwo. W związku z tym zgłoszeniem został ogłoszony alarm dla andrychowskich i wadowickich policjantów, którzy zostali zadysponowani na miejsce zdarzenia. Policjanci rozpoczęli ustalenia, zabezpieczyli miejsce zdarzenia, ponadto ustalili dane personalne mężczyzny i dodatkowo zabezpieczyli także jego miejsce zamieszkania, gdzie około godziny 15 ujawnili typowanego mężczyznę i zatrzymali. Jest to 27-letni mieszkaniec gminy Andrychów. Na ten moment są wykonywane z nim czynności.
I to właśnie tutaj na ulicy Szewskiej w Andrychowie, jak relacjonowali świadkowie, którzy przejeżdżali tą ulicą, informowali o tym, że młody mężczyzna zakuty w kajdanki był prowadzony do radiowozu.